Hejka kochani, bardzo was przepraszam za, za taką długą przerwę przez miesiąc, ale zajęłam się moimi innymi kanałami, których po prostu nie chcę podawać. Mm, po prostu tam jest moja twarz, ale pytacie czemu? Czemu? No, tutaj nie chcę, a tam pokazuję. Nie nagrywam tam często z twarzą, nie wiem czemu, ale kiedyś tam pokazałam i bardzo dużo ludzi przychodzi na pierwsze filmy tego swojego kan- tego kanału, na którym są. Takich małych kanałach typu mój, czy coś takiego, ale no. Mm, dlatego nie chcę wam podawać tego filmu i bardzo was przepraszam za taką miesiącową przerwę. Ale po prostu zajęłam się innymi kanałami, a no, a o tym zapomniałam, ale na szczęście przypomniałam sobie. I nie zwracajcie uwagi na to, co tutaj mam, ale po prostu pocięłam się nożyczkami, bo jak robiłam jakiś tam mebel z tego pokoju. No i właśnie znajdujemy się na scenerii pokoju z nowego serialu, który planuję. Tylko muszę jeszcze wymyślić nazwę i w ogóle całą sesję, ale zaczęłam już robić e, no, pokój i tam wymyślać rolę i zrobiłam już też szkołę, więc no. Mam nadzieję, że wybaczycie mi i będziecie wbijać subskrypcje, lajki, a końcową część tego pokoju zobaczycie w serialu. No, nie wiem, kiedy będzie serial, ale ostatnio strajk, to pewnie za niedługo. Chyba będę miała wolne przez trzy tygodnie, jeśli do końca tygodnia będzie strajk, a później będą egzaminy, przynajmniej u mnie w szkole, bo jutro, jutro u mnie w szkole nie pisze się egzaminów, nie wiem czemu, ale no. I... A. No i później jeszcze po tych egzaminach jest przerwa świąteczna, więc wchodzi tak trzy tygodnie, no. To tyle. Kończę. Narka. No i proszę, zostawcie subskrypcję, bo na razie mam jedną subskrypcję, więc jest słabo. Okej, dzięki za oglądanie i pa.